Cześć! W dzisiejszym odcinku coś dla Was suchów. Zapraszam Was do przygotowania smacznych batoników. To będą takie batoniki zbożowe z kulkami czekoladowymi, z owocami suszonymi, z orzechami, a także otrębami. Możecie tam dodać swoje ulubione dodatki, właśnie więcej jakichś konkretnych owoców suszonych, więcej czekolady i tak dalej, i tak dalej. Przygotowanie tych batoników jest bardzo, bardzo proste. Ja kiedyś pokazywałam Wam batoniki orzechowe. To jest coś podobnego, tylko pewna kombinacja. Na pewno taki batonik jest zdrowszy niż kupne w sklepie. No i sami zobaczcie, jak przygotowanie jest ich proste. A od razu dopowiem, że ja do zrobienia tych batoników wykorzystam kulki czekoladowe. To są kulki, które dostałam od firmy Zentis, aby je wypróbować. One smakują jak takie kulki, znaczy są identyczne jak takie kulki często dodawane do jogurtów. Jak są takie jogurty w dwupakach, że często do zwykłego jogurtu dosypuje się jakieś kulki. No to coś w tym stylu. Takie kulki czekoladowe, kukurydziane chyba. No ale teraz zaczynam przygotowanie batoników. To jest naprawdę bardzo proste. Na początku siekam różne orzechy, żeby były trochę drobniejsze, ale nie mają być takie zmielone na miazgę, tylko drobne. I wrzucam je do miski. Do tego dodaję bakalię, ja wrzucam żurawinę, a także rodzynki. Wsypuję również trochę otrąb, możecie wykorzystać otręby owsiane albo na przykład otręby orkiszowe. No i wrzucam te czekoladowe kulki. Całość, wszystkie składniki, jakie dodacie, bez względu na swoje ulubione kombinacje smakowe, powinna ważyć około 300 gram. I teraz do tego wbijam dwa całe jajka i wszystko dokładnie mieszam. Jak w masie są owoce suszone czy też czekoladowe kulki, nie ma potrzeby całości dosładzać, bo batoniki i tak będą dość słodkie. Jeżeli pominęliście któryś z tych składników, to oczywiście dodajcie troszeczkę cukru albo jeszcze lepiej miodu. I teraz te wszystkie składniki mieszam. Następnie taką zwykłą, niewielką formę, to jest forma 20 na 20, wykładam papierem do pieczenia i nakładam tą masę. Ona jest taka, zobaczcie, jest troszeczkę nawet powiedziałabym sypka, dlatego dokładnie uklepuję ją za pomocą łyżki czy też wilgotnej dłoni w formie, żeby wypełniła tą formę idealnie. I też im lepiej uklepiecie <laughs> tą masę w foremce, tym potem batoniki będą trzymać kształt i nie będą się rozpadać. I teraz tak taki przygotowany wielki <laughs> batonik wstawiam do nagrzanego do 180 stopni piekarnika i zostawiam do pieczenia na 12 do 15 minut. Następnie zostawiam do wystudzenia.
Po upieczeniu i całkowitym wystudzeniu ostrożnie wyjmuję papier z formy, kładę na desce i za pomocą ostrego noża dzielę na kształtne batoniki. Z mojej porcji wyszło kilkanaście batoników. Są naprawdę słodkie i smaczne i szczerze mówiąc znikają w okamgnieniu. <laughs> Takie batoniki możecie też podarować bliskiej osobie. Wystarczy, że weźmiecie kilka batoników i zwiążecie je po prostu wstążeczką. Położycie na talerzu czy zapakujecie w folię celofanową. Jest to na pewno bardzo miły i smaczny podarek od serca. Mam nadzieję, że dzisiejszy przepis Wam się spodoba. Czekam na Wasze kombinacje smakowe. Może jakoś inaczej byście dobrali smaki, może macie swoje ulubione bakalie i tak dalej. Czekam na Wasze komentarze, no i zachęcam Was również do dodawania zdjęć w naszej galerii na stronie. Mam nadzieję, że im będzie więcej zdjęć, tym kolejne osoby będą miały fajną inspirację do robienia takich batoników. Życzę Wam smacznego, a po przepisy, porady i aranżacje zapraszam Was na stronę www.kotlet.tv. Pa, pa!